Witam Was w naszym kolejnym odcinku Bogatego Studenta. Tym razem rozmawiamy z Adrianną Skrzypek.
Witam serdecznie.
E, a powiedz mi, na jakim kierunku studiujesz?
Na dietetyce, na Collegium Medicum w Bydgoszczy.
A powiedz mi, dlaczego akurat dietetyka?
Dlaczego? Wiesz co, od początku to było związane z tym, że chciałam pomagać ludziom.
Mhm.
Chciałam mieć na nich wpływ i to mnie nakierunkowało na to, żeby wybrać taki kierunek. Pasjonowało mnie to, żeby im pomagać, to, żeby spełniać się po prostu jako lekarz. Niestety po prostu zrezygnowałam ze studiów typowo lekarskich, natomiast wybrałam dietetykę ze względu też na panujący trend, który, no jak wiemy, coraz bardziej jest rozpowszechniony, jeżeli chodzi o zdrowe odżywianie.
Natomiast em, sam na, samym naszym tematem chcę poruszyć przedsiębiorczość. Ja wiem, że jesteś osobą przedsiębiorczą i same osoby z klubu Toastmasters w Bydgoszczy bardzo ciepło o tobie mówią. Skąd u ciebie ta przedsiębiorczość?
U mnie przedsiębiorczość, nawet nie miałam pojęcia, że ona się pojawi. Przede wszystkim to były kluby cashflow. Od tego tak naprawdę się zaczęło. Pokazano mi to z takiej perspektywy, że każda kobieta powinna umieć zarządzać swoimi finansami i w to umiejętny sposób po prostu robić.
Mhm.
Zaczęłam uczęszczać na spotkania klubu Cashflow. Odbyłam tam dziesięć lekcji i tak po prostu zmieniła mi się pewna mentalność. I zaczęłam w tym kierunku się jeszcze więcej interesować. Były to szkolenia, były to książki i tak poszukiwałam sposobów innych na siebie.
Ale to jest coś zupełnie innego, dietetyka. Tutaj mówisz o cashflow. Cashflow to są w sumie jakieś zarządzanie swoimi finansami e, i też nieruchomości, bo o tym też między innymi e, cashflow, sama gra na tym też polega, tak? Więc skąd te dwa roz-, dwie rozbieżności razem?
Tak. <laughs> Dobre pytanie, aczkolwiek mm, wydaje mi się, że każdy poszukuje swojej ścieżki w życiu i to jest takim kluczowym elementem, no, naszych celów, naszych marzeń.
Mhm.
Chciałabym po prostu tą dietetykę połączyć z biznesem. Na tym mi najbardziej zależy.
Mhm.
Mam na to pewien sposób, mam pewien, pewien plan, jeżeli chodzi o zakończenie zarówno studiów magisterskich w tym kierunku dietetyka i połączenia tego z biznesem. Myślę, że to będzie trochę na większą skalę.
To podziel się z nami, proszę.
<laughs> Chciałabym po prostu taki rąbek tajemnicy.
No, to chociaż troszeczkę, ten rąbek tajemnicy. Nie za dużo, tak? Ja wiem, że pomysły mamy, każdy chce mieć swoje pomysły tak bardzo schowane i nikomu nie chce się ich z nimi podzielić, bo ktoś mi ukradnie te pomysły, ale tak nie będzie, mam nadzieję.
Mhm. E, no, mam też nadzieję, aczkolwiek no myślę, że to nie jest nic spektu- spektakularnego, natomiast wydaje mi się, że to, że każdy dietetyk chce otworzyć swój gabinet i rozpowszechnić jego istnienie w mieście czy też w kraju, to jest dla niego też kluczową rzeczą.
Czyli w ten sposób chcesz pójść.
Tak.
A powiedz mi, już myślałaś o tym, w jaki sposób, e, tą swoją działalność chcesz rozpocząć, poprzez skąd chcesz wziąć środki i, i tak dalej?
Mm, Jest wiele środków tak naprawdę. Można pozyskiwać je chociażby z funduszy unijnych. Jest pewne dofinansowanie, jak również wiąże to się z pewnym zobowiązaniem, jeżeli chodzi o utrzymanie firmy. Natomiast ja osobiście zajmuję się budowaniem przychodu pasywnego.
Mhm.
E, Jest to pewna forma, którą również poznałam w czasie w tym całym toku cash flow i spotykania różnych e, osób na tej drodze.
Jest to pewna forma zabezpieczenia się na przyszłość. Dzięki takiemu biznesowi mogę zbudować przychód pasywny z firmą, z którą współpracuję. Dzięki temu mam możliwość realizowania materialnych, zwłaszcza tych potrzeb, tych, tych swoich planów.
Mhm. Mówimy bardzo hasłowo. Mówimy, e, o stałym, stałym dochodzie, mówimy o dochodzie pasywnym, e, mówimy tutaj o firmie. Jaka to jest firma? E, i jaka to jest branża?
Jest to grupa Sukces Marketing, z którą współpracuję.
Mhm.
E, mamy swój portal, mamy swoje materiały. E, współpracujemy razem jako grupa. Tworzymy zespół, który jest wobec siebie bardzo, bardzo lojalny i gdyby nie ten zespół, to tak naprawdę byśmy w pojedynkę niewiele osiągnęli. To jest kluczem do sukcesu, kluczem, kluczem do tego, aby osiągnąć cokolwiek. No i myślę, że po prostu dzięki temu również można się rozwijać.
Czyli branża marketingu bezpośredniego jest Tobie bardzo bliska, tak?
Tak. Tak.
A dlaczego akurat branża marketingu bezpośredniego? Co jest w niej takiego, co faktycznie Ciebie urzekło jako dietetyka?
<laughs> To jest też dobre pytanie. Myślę, że marketing sieciowy sam w sobie jest pewną formą rozwoju.
Mhm.
Są to różnego rodzaju szkolenia, które, jak wiadomo, w każdej branży istnieją, czy to w dietetycznej, czy w przedsiębiorczości, aczkolwiek mnie poruszyło to, jak ludzie potrafią z pasją o tym opowiadać. Róż-, uczestniczyłam w różnego rodzaju konferencjach dietetycznych. Wiadomo, temat jest różny, aczkolwiek sposób przekazania naprawdę może być podobny. Można człowieka zainspirować do tego, żeby coś robił, natomiast nie do końca przemawiała taka forma konferencji, jaką miałam dotychczas e, uczest-, okazję uczestniczyć. No i zaczęło się od tego, że szkolenia, które oferuje nam tutaj marketing sieciowy, są poruszające, są inspirujące, są niesamowici mówcy motywacyjni.
Czyli same szkolenia z rozwoju osobistego, tak?
Tak, zdecydowanie. I tutaj w tym kierunku też chciałabym się rozwijać.
Mhm.
Wiem, że mam umiejętności, mam kompetencje, cały czas nad nimi pracuję.
W klubie to, w, w klubie Toastmasters.
Między innymi tak, klub Toastmasters jest to klub, e, mówców i liderów tak naprawdę. Są to różne, różne dwie ścieżki, które można wybrać jedną, można wybrać dwie. Ja wybrałam obie, ze względu na to, że chciałabym się pod tym względem wypowi- umiejętnie wypowiadać, czy to w wystąpieniach publicznych, czy to w takiej no, rozmowie, jak my teraz tu dzisiaj poprowadzimy.
I zdecydowanie to widać u Ciebie.
<laughs> Mam nadzieję, aczkolwiek w samym klubie jestem od półtora miesiąca i bardzo mi się to podoba. Już dzisiaj realizuję kolejny projekt. Niesamowici ludzie przede wszystkim. Jest to klub, który daje mi ogromną satysfakcję z tego, że ja się mogę uczyć w przemiłej atmosferze. Każdy tutaj jest nastawiony na to, żeby sobie pomóc i taki umiejętny, fajny feedback z tych wystąpień otrzymać.
A powiedz mi, mówimy o feedbacku, to pewnie też posiadasz w sobie swój stan flow, e, czyli stan ciągłego działania. W jaki sposób pobudzasz siebie do tego, żeby swoje działania, swoje cele, e, i jednocześnie ta, ta determinacja dietetyki, marketingu bezpośredniego, to wszystko szło łącznie w parze?
Łącznie w parze. Trzeba zauważyć, że jestem na studiach stacjonarnych, więc związane jest to z ogromnym czasem, który poświęcam w ciągu dnia na to, żeby dostać się na wykłady i na ćwiczenia, które no niestety są obowiązkowe.
Mhm. Mhm.
Popołudniami albo wieczorami, kiedy mam więcej czasu, Między innymi przeznaczam to na swój rozwój osobisty. Natomiast kiedy mam taki naprawdę czasami taki flow albo wiadomo, jest taki stan, w którym czasami nam się po prostu czegoś nie chce, mam swoje cele zwizualizowane, konkretne, sprecyzowane.
Mhm.
Wystarczy, że na nie popatrzę, pomyślę o nich i ta energia po prostu wraca z powrotem.
Em, a jaki byś miała przekaz, e, dla bogatych studentów, dla naszych widzów, e, żeby nie tracili w jakiś sposób swojej energii, stanu flow? Co byś im doradziła do tego, żeby faktycznie dążyli do swoich celów i osiągali je? Wychodzili ponad standard, bo mimo wszystko bogaty student ma swoją ideę wychodzenia poza standard. E, same, samej uczelni też, na przykład, na przykład z tych studiów stacjonarnych. Nie?
Tak, e, zgadzam się z tobą całkowicie. Problem polega na tym, że fajnie utrzymywać ten cel, ale trzeba go najpierw wyznaczyć. Jeśli wiemy konkretnie, jeżeli załóżmy, bo lubisz podróżować, lubisz?
No, zdecydowanie lubię.
Właśnie. Jeżeli na przykład chciałabyś polecieć e, do Egiptu, to powinnaś wiedzieć, jaka ta wycieczka powinna być, ile ona kosztuje, jaki hotel, nad jakim konkretnie, w którym konkretnie miejscu. I wtedy, kiedy masz zwizualizowany ten cel, on jest w tobie, w twoim sercu, w twoim umyśle, myślisz o nim każdego dnia i w tym, w tym momencie jest łatwiej tobie go zrealizować i podjąć jakiekolwiek działania, szukać sposobu, szukać okazji na to, żeby po prostu umieć go zrealizować.
Mhm. Czyli kreować i jednocześnie działać.
Dokładnie.
E, I tym optymistycznym akcentem bardzo dziękuję za, e, Waszą uwagę i dziękuję Tobie, Adrianna, za ten wywiad.
Dziękuję również.
Dziękuję. Brawo! Ten komar cały czas lata.
<laughs> No popatrz.
O, już nie lata.